Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, słowo dzisiejsze to skonało. Dopiero co skonała, okazuje się, że jednak wróciła do życia. W czasie tej modlitwy przypomniały mi się słowa kardynała Saracha, którego gdzieś, z którym wywiad gdzieś niedawno mi wpadł w ręce, bodajże chyba na portal, portalu deon.pl. Gdzie kardynał powiedział takie zdanie, że jeśli ksiądz się nie modli, to niebawem umrze. I w pierwszym momencie trochę mnie to przeraziło, znaczy wzbudziło we mnie taki lęk z powodu tego, że moje grzechy czy zaniedbania mogą doprowadzić mnie do śmierci. I tak chodziłem z tym lękiem, powiem Wam, zasianym w sercu jakoś przez parę dni, a to słowo. Przyszło z takim pocieszeniem, że nawet jeśli przez moje słabości umrę, to Pan mnie wskrzesi, bo na tej śmierci świat się nie kończy. Na moich słabościach się nie kończy. Na moich kłopotach z modlitwą się nie kończy. Na moim grzechu się nie kończy. Na moich m, e, e, błędnych życiowych wyborach się nie kończy, bo nad tym jest jeszcze Pan. I jest nadzieja, i jest wskrzeszenie, i jest talita cum. I mam nadzieję, że każda i każdy z nas nad swoimi słabościami, zaniedbaniami, potknięciami, grzechami, z którymi przychodzimy do Pana, tak jak przełożone synagogi, usłyszymy jak Jego córka talita cum, i powstaniemy z martwych. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.